Dziś wspólny patrol na jeziorze Lubie ze Strażą Miejską z Drawska Pomorskiego. Na czym polegały działania?
Witam Państwa, Krystian Budziszewski, prezes Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego Powiatu Drawskiego. Dzisiejsze patrole miały na celu kontrolę akwenu jeziora Lubie pod względem przestrzegania przepisów ruchu wodnym, zabezpieczenia wypoczynku osób korzystających z akwenu wodnego, a także kontrola nad sposobem korzystania z przedmiotów pływających, z urządzeń pływających, jakimi są skutery, żaglówki, łódki, kajaki.
Jak WOPR ocenia bezpieczeństwo na jeziorze Lubie?
Tutaj trzeba podzielić na dwie takie główne nurty, jeżeli chodzi o akwen jeziora Lubie. Mamy tutaj wędkarzy, którzy rekreacyjnie korzystają z akwenu wodnego, a także użytkowników sportów ekstremalnych, czyli użytkowników łodzi motorowych, skuterów wodnych. No i tutaj czasami dochodzi właśnie do spięcia pomiędzy jednymi a drugimi, gdzie nie zawsze te zasady bezpieczeństwa są zachowane i niejednokrotnie użytkownicy łodzi motorowych, skuterów wodnych nadużywają odległości, prędkości, przez co powodują zagrożenie dla bezpieczeństwa osób korzystających tudzież właśnie z kajaków, rowerków wodnych, czy po prostu wędkarzy.